Perfekcjonizm w tym właściwym znaczeniu, w tej właściwej definicji, o której za chwilę powiem, nie jest czymś wspierającym, nie jest czymś, co sprawia, że jest nam lepiej w życiu. Jest to coś, co nam rozwala bardzo często życie. Ale nie możemy mylić dążenia do jakości zawsze z tym perfekcjonizmem. Zacznijmy od samego początku. Czym tak naprawdę jest perfekcjonizm? Pierwsza myśl jest taka. Ciśnienie, jakość, doskonałość, perfekcja na każdym kroku, dopracowywanie każdego szczegółu swojego życia, swojego wizerunku, swoich projektów, dopracowywanie tego maila, żeby nie było literówki, niespóźnianie się, dążenie do tego, żeby wszystko było zapięte na ostatni guzik, perfekcyjny tort dla dziecka na urodziny, idealnie przeżyta pierwsza randka, druga, dziesiąta, ten idealnie przeżyty ślub. No możemy sobie wyobrazić całą masę rzeczy, które my możemy dokręcić do perfekcji i co dalej. Perfekcjonizm to nie jest jakość, to nie jest dążenie do tego, żeby spotkać się ze swoimi standardami. Perfekcjonizm to jest życie w lęku i w poczuciu, że ten brak perfekcji, brak doskonałości, brak dopracowania od razu informuje cały świat o naszym braku naszej wartości.